Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube. Znajdujemy się w troszkę innej scenerii, nie nagrywamy tego ani w żadnym biurze, ani w żadnym centrum nagrań. Znajdujemy się dzisiaj w jednej z moich mikrokawalerek, właściwie tu są dwie mikrokawalerki, jesteśmy w dwupaku inwestycyjnym w Katowicach przy ulicy Brynowskiej. Dlaczego w ogóle zrobiliśmy taki dwupak inwestycyjny? Trafiła do nas osoba, która ma, miała oszczędności w gotówce, no i chciała po prostu kupić mieszkanie, które będzie generowało zysk. No i oczywiście mogliśmy pójść w standardowym kierunku, czyli zaproponować zwykłe mieszkanie, czy na przykład od dewelopera, gdzie w Katowicach można kupić mieszkanie i zarabiać na nim na przykład trzy procent w skali roku, jeżeli ktoś kupi złe mieszkanie od dewelopera. No ale ponieważ wiem, że tutaj właściciel płaci za metraż mieszkania, najemca płaci za funkcję, więc zaproponowałem właśnie takie mieszkanie, które składa się z dwóch mikrokawalerek wewnątrz jednego lokalu mieszkalnego. I chciałbym teraz Wam dokładnie Was oprowadzić po tej nieruchomości, pokazać, co tutaj zostało zastosowane i dlaczego. Także zapraszam Was w tą podróż. Przede wszystkim bardzo ważna rzecz techniczna, która już jest na samym wejściu, czyli oczywiście dwie rozdzielnie elektryczne, każda do osobnej kawalerki. Jak możecie zwrócić uwagę, każda z tych kawalerek ma naprawdę sporą ilość, bo paręnaście obwodów. My staramy się zawsze robić to w miarę gdzieś tam hojnie obdarzamy te punkty elektryczne. To znaczy staramy się, żeby maksymalnie na jednym obwodzie było do pięciu punktów elektrycznych. Jeżeli mówimy już na przykład o płycie indukcyjnej czy lodówce, piekarniku, no to wtedy już całkowicie staramy się dawać osobny obwód. Ponieważ ta przestrzeń tutaj jest w miarę skompresowana, zrobiliśmy też takie dodatkowe miejsce, czyli mamy po prostu w przedpokoju zabudowaną szafę na kluczyk, zabudowaną na wymiar przez stolarza. Tu możecie zobaczyć na przykład, jak wygląda taka szafa czterodrzwiowa. Każdy najemca ma takie dwa segmenty zamykane na kluczyk, więc może sobie tu trzymać dowolną ilość rzeczy, na które po prostu nie ma miejsca wewnątrz swojej kawalerki. Dobra, także zapraszam Was dalej. Znajdujemy się teraz w pierwszej z takich dwóch mikrokawalerek. Jest to pomieszczenie, które ma około dwunastu metrów kwadratowych. Oczywiście poza tym jest jeszcze kuchnia i łazienka, którą za chwilkę Wam pokażę. No i jest tu właściwie wszystko, czego potrzeba osobie, singlowi czy parze, którzy chcą naprawdę mało płacić za wynajem, jednocześnie mieszkać blisko centrum miasta w naprawdę dobrej cenie. Jest szafa trzydrzwiowa, tutaj mamy też miejsce ewentualnie na jakąś dodatkową komodę. Mamy kolejną komodę, w której można sobie trzymać ubrania. Tu będzie stał telewizor. Mamy taką ozdobną ściankę. Zaraz Wam też pokażę rogówkę. Mamy też oczywiście mały stolik jadalny, na którym można zjeść sobie posiłek. No ja przyznam szczerze, jestem bardzo dumny z tego pomieszczenia. Głównie z tego względu, że naprawdę na małej powierzchni udało się to bardzo fajnie zaprojektować. Jest to mieszkanie, w którym można wygodnie żyć, jest tu mniej sprzątania, są dużo niższe rachunki i przede wszystkim takie rozwiązanie na obecne czasy, gdzie wszystko drożeje, gdzie energia kosztuje bardzo dużo, gdzie czynsze bardzo mocno poszły w górę i naprawdę można mieszkać w takim mieszkaniu, jednocześnie płacić znacznie mniej niż wynajmowałoby się całe, całe, całe niezależne mieszkanie. W tej kawalerce mamy też balkon, natomiast teraz przechodzimy już dalej do kuchni i łazienki. Znajdujemy się teraz w kuchni. Jak możecie zobaczyć, kuchnia wykonana na wymiar z naprawdę fajnej jakości materiałów.
Sporo szafek z cichym domykiem. Pomimo tak małej powierzchni zaprojektowaliśmy tą kuchnię w ten sposób, że znajduje się tutaj zarówno właśnie piekarnik. Tutaj mamy lodówkę z funkcją zamrażania. Mamy niezależną zmywarkę, także nawet najemca nie będzie musiał sam zmywać naczyń. Płytę indukcyjną, dwustanowiskową i oczywiście zlew. Wszystkie szafki zostały właśnie dlatego zrobione na wymiar, żeby jak najbardziej zaadaptować całą powierzchnię, która tu była, żeby po prostu najemca mógł spokojnie, wygodnie sobie tu żyć. Ja naprawdę uważam, że no jak na powierzchnię mikrokawalerki, która tutaj wynosi około dwudziestu metrów, jest to bardzo fajnie wszystko skompresowane i w pełni pozwala tutaj normalnie funkcjonować. A teraz zapraszam Was dalej do łazienki. Znajdujemy się teraz w łazience. Jak widzicie, łazienka nie jest mikroskopijna. Mamy tutaj naprawdę wszystko, czego potrzeba. Mamy oczywiście umywaleczkę, zabudowany zestaw podtynkowy wraz z muszlą klozetową, jest oczywiście boiler do podgrzewania wody, kabina prysznicowa. Naprawdę jestem zadowolony z tej łazienki, myślę, że wyszła bardzo fajnie. Też taki nowoczesny, fajny design. Jest też oczywiście miejsce na pralkę. Bardzo często w takich miejscach sprawdzają się właśnie pralki ładowane od góry, ponieważ one często są dużo węższe niż takie tradycyjne pralki. Taka pralka nawet gdzieś tam czterdzieści pięć centymetrów jest dostępna i pozwala nam zaoszczędzić sporo miejsca. Naprawdę uważam, że pod kątem zaadaptowania powierzchni tego mieszkania wyszło to praktycznie idealnie i sam, sam się tu naprawdę dobrze czuję, więc wiem, że potencjalny najemca też będzie z chęcią tu mieszkał. No i teraz wchodzimy do drugiej mikrokawalerki. Obecnie jesteśmy w takim małym przedpokoju. Po mojej lewej stronie jest łazienka z W C, do której Was teraz zapraszam. No i tak jak widzicie, ta łazienka bezpośrednio właściwie graniczy ścianą z tamtą łazienką. Jest to oczywiście uzasadnione po pierwsze kanałami wentylacyjnymi, które zazwyczaj znajdują się w jednym miejscu w mieszkaniu. Dodatkowo, żeby doprowadzić tutaj wodę i odpływy, im mniej mamy taką odległość od głównego pionu, tym po prostu wtedy dla nas lepiej. Ta łazieneczka też wygląda bardzo fajnie. Oczywiście tutaj zestaw podtynkowy zabudowany, umywalka, prysznic, boiler do podgrzewania wody z Aristona. I tutaj jeszcze mamy pralkę, tutaj akurat nie jest już pralka ładowana od góry, tylko zwykła pralka, ponieważ w tej łazience jest wystarczająco miejsca, żeby coś takiego po prostu tutaj zamontować. Znajdujemy się teraz w salonie drugiej mikrokawalerki, w salonie z aneksem. Tutaj właściwie, jeżeli chodzi o meble, wygląda wszystko bardzo podobnie jak w poprzedniej. Mamy oczywiście dużą trzydrzwiową szafę, komodę, na której będzie stał telewizor, miejsce, żeby sobie gdzieś tam coś zjeść, choć i tak pewnie e, znając życie i też swoje przyzwyczajenia, je się przed telewizorem, używając tego stolika kawowego. Jest tu naprawdę też sporo przestrzeni. Dodatkowo oczywiście jest znowu w pełni zabudowana na, na wymiar kuchnia, która ma w sobie piekarnik, lodówkę z zamrażarką, płytę indukcyjną dwustanowiskową, zlew i oczywiście zmywarkę. Także w pełni funkcjonalnie można z tego korzystać. Naprawdę nie wiem, ile tutaj tych naczyń musieliby mieć najemcy, żeby wykorzystać w pełni potencjał tej kawalerki.
Jest to oczywiście przytulne pomieszczenie, jest to małe pomieszczenie, natomiast dla osoby, która dużo pracuje, która chce po prostu mieszkać w lokalizacji blisko centrum, czy która chce mieszkać po prostu blisko studiów, a nie chce płacić dwa tysiące za kawalerkę, jest to bardzo ciekawa alternatywa, która na przykład pozwala się wyprowadzić od rodziców, rozpocząć samodzielne życie, czy też na przykład płacić mniej za mieszkanie, jednocześnie odkładając pieniądze na swoje własne inwestycje. W myśl trochę też takiej mojej zasady inwestycyjnej, żeby najpierw jednak pomnażać cały ten swój kapitał, reinwestować wszystko i dopiero kiedy mamy już większy kapitał zebrany, żeby wtedy dopiero skupić się na odcinaniu kuponów. Co jest bardzo fajne, to mieszkanie ogólnie wcześniej miało dwa balkony, więc zarówno w tej kawalerce, jak i w tamtej mamy niezależny balkon. Właściwie mimo tego, że jesteśmy bezpośrednio przy ulicy, praktycznie w ogóle jej nie słychać, a dojazd do centrum zajmuje nam około trzech do czterech minut samochodem. Są też oczywiście przystanki komunikacji miejskiej, jesteśmy bardzo blisko katowickiego A W F u, na którym możemy sobie dojść w dziesięć minut piechotą. Dodatkowo jeżdżą autobusy, koło mamy Park Kościuszki, Park Leśny na Muchowcu. No też to mieszkanie bardzo, bardzo szybko znalazło swojego nabywcę właśnie ze względu na ten projekt. To jest taki standardowy układ, który my często przerabiamy i przyznam szczerze, że naprawdę świetnie się on sprawdza. Ludzie po pierwsze chętnie wynajmują takie mieszkania ze względu na lokalizację, a dodatkowo jesteśmy w stanie dzięki temu fajnie zmaksymalizować zysk z najmu dla inwestora, dzięki czemu on też jest zadowolony, ponieważ zarabia więcej niż na klasycznym mieszkaniu pod wynajem. Jeżeli Wy byście chcieli, żebyśmy dla Was przygotowali takie mieszkanie, to jest jedną z wielu naprawdę gotowców inwestycyjnych, które mamy. Odezwijcie się do mnie, czy to w komentarzu, czy w jakiejś wiadomości prywatnej. Napiszcie do mnie na Instagramie lub na Facebooku. Zajmujemy się tym profesjonalnie, że po prostu pomnażamy kapitał naszych inwestorów, którzy ciężko zarobione pieniądze chcą zainwestować w nieruchomości. Jeżeli będziecie to robić sami, najprawdopodobniej będziecie zarabiać na takiej inwestycji w okolicach pięciu do sześciu procent. Natomiast jesteśmy w stanie zwielokrotnić ten zysk, dając właśnie stopę zwrotu w okolicach ośmiu do dziesięciu procent dzięki inwestycji w takie właśnie mieszkanie, które pozwala naprawdę świetnie, świetnie zarabiać na nieruchomości. No i jeszcze bardziej przyspieszyć budowanie waszego własnego majątku. Także pokazałem Wam dzisiaj tą kawalerkę, jestem ciekawy Waszej opinii na ten temat. Zakładam, że będzie naprawdę sporo hejterów, którym się nie będzie podobało, że trzymamy ludzi w klatkach. Ja przypominam, że to jest wolna wola. Gdyby to nie było opłacalne, to pewnie byśmy tego nie robili. Natomiast te mieszkania się wynajmują, schodzą, więc nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Inwestorzy też są tym zainteresowani, więc jak najbardziej uważam, że jest to bardzo fajny pomysł na biznes i na działalność na rynku nieruchomości. Przykładowo jeszcze mogę Wam powiedzieć, że dwie takie kawalerki jesteśmy w stanie wynająć za około tysiąc sześćset złotych odstępnego za sztukę. To oznacza, że poza samą kawalerką i opłatą odstępnego najemca zapłaci jeszcze czynsz i zapłaci jeszcze za swoje media. A więc inwestor z tego mieszkania ma około trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie tylko do opodatkowania e, według własnego uznania. Bardzo fajnie to się sprawdza. Oczywiście trzeba wziąć tutaj wszelkiego rodzaju zgody. O tym mówiłem też w innym odcinku e, na temat podziału mieszkania na mikrokawalerki, który znajdziecie na moim kanale.
Ja Was zachęcam ogólnie do inwestowania w nieruchomości, dowiadujcie się, bo naprawdę tutaj zarabia się na wiedzy. To nie jest, to nie są, nie jest tak, że same nieruchomości są takie piękne i wspaniałe, tylko trzeba wiedzieć naprawdę, jak to robić. My pomagamy Wam to robić, pomagamy, mówimy Wam, jak inwestować, jak zwiększać rentowność, jak stosować kreatywne rozwiązania i dzięki temu te nieruchomości mogą przynosić Wam naprawdę solidne zyski każdego miesiąca. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną do końca tego odcinka i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć!